Co sprawiło, że, że zdecydowałaś się przyjść do fundacji?
Chodziłam do klasy pedagogiczno, pedagogiczno-psychologicznej, gdzie wszystkie moje koleżanki były pedagogami, prawie wszystkie były w Fundacji doktor Clown i zawsze mnie namawiały, żebym przyszła, spróbowała. Jednak stwierdziłam, że to na pewno nie jest dla mnie, ja nie dam rady. Przyszłam raz i jestem już ponad dziesięć lat.
Czyli warto spróbować, bo jak widać można się bać, można nie być przekonanym, a po jednej wizycie można z nami zostać na dłużej.
Czy łatwo jest prowadzić terapię śmiechem?
Czasami trzeba po prostu przyjść i podtrzymać kogoś za rękę.
Tak, proszę.
Co daje ci bycie doktorem klaunem? Tak dla ciebie. Co to znaczy?
Dużo pozytywnej energii i takiego powera.
Skąd pomysł na pseudonim?
Skąd pomysł na pseudonim? Jestem doktor Muszelką, dlatego że od ponad dwudziestu lat kolekcjonuję muszle morskie. Muszle mam w domu, muszle mam w pracy i muszle mam też w fundacji.
Skąd pomysł na takie hobby?
<laughs> Pierwszą muszlę dostałam od taty, a potem już poszło. <laughs> Potem były kolejne i kolejne i kolejne. I tak od ponad dwudziestu lat. Poza tym jestem z wykształcenia oceanobiologiem. Od zawsze fascynowały mnie oceany i morze.
A jak długo jesteś w Fundacji doktor Clown?
W Fundacji doktor Clown w dziale Łódź jestem od ponad dziesięciu lat. W czerwcu minie jedenaście.
Kolejne pytanie od naszej wspaniałej publiczności.
Historia z chłopcem na świetlicy?
Czy kojarzysz historię z chłopcem na świetlicy?
Tak, pamiętam, zrobiłam mu balon z pieskiem. Chłopczyk był chory na autyzm. Potem sam powiedział, że chce dostać pieska. Potem mama wzruszona przyszła do nas i powiedziała, że on wcale nie mówi, co, tym bardziej do obcych ludzi. Tak, pamiętam.
Mamy jeszcze jedno pytanie.
Bo tak, tak, w sprawie tych robaków, tak, i oceanobiologii, to ja się chciałam zapytać, czy, czy, czy robaki mają uszy?
Mamy bardzo tutaj ciekawe pytanie, na które nasza specjalistka na pewno nam odpowie.
Moje tanaidy nie mają uszu.
Czym są te stwory, o których wspomniałaś?
To są morskie skorupiaki, bardzo malutkie, mają około dwóch milimetrów długości. Żyją na dnie oceanów, I są mało znane, bardzo mało poznane.
Widać,
Dlatego odkrywam cały czas nowe gatunki, opisuję nowe gatunki i nawet nadaję im nazwy.
wiedzę specjalistyczną nasz gość ma na pewno.